Dużo ludzi ma taki lęk, że przez to, że tam wejdą te maszyny i to wszystko będzie takie zmechanizowane, to nie będą mieli pracy. Ale czy to prawda?
To jest, słuchajcie, kochani, prawda. <laughs> To się tak pokazuje, to jest to poważne, rozumiem, pytanie, bo mi się tak śmiesznie pokazuje. Mi się pokazuje, tak, zabierzemy wam pracę, bo wy nie jesteście stworzeni do robienia.
<laughs> Czyli jakby w pozytywnym, negatywnym, pozytywnym.
Sami nie, tak, to jest na zasadzie sami nie zostawicie tej pracy, a wy nie jesteście stworzeni do pracy. Tak jakby ludzie od początku mieli tutaj być na ziemi dla zabawy. Pojechać sobie tu, pogadać tam, wszystko jest. Ziemia sama dostarcza wszystkie zasoby, jedzenie, schronienie. Tu jest wszystko. Sztuczna inteligencja może jeszcze to ci tak ułatwić, że jedzenia będziesz miał potąd, holidaye sama będzie ci bukować i tak dalej. Więc tak to powinno iść. Tylko znowu powstaje to pytanie, czy ktoś będzie chciał to wykorzystać, stworzyć kolejny system, który daje jemu, a innym zabiera te ludzkie takie rzeczy. Ale my nie jesteśmy tutaj, żeby robić, żeby pracować, a zwłaszcza takie prace fizyczne, a po to, żeby tworzyć relacje, tworzyć więzi, żeby dobrze się bawić. To jest główna rzecz, po którą tu przyszliśmy. Dla dobrej zabawy.
Mhm.
<clears throat> Dla każdego to jest co innego.
Tak, tak, tak. Tutaj mi przyszło takie słowa: odda ci czas, odda ci twój czas, który ty marnujesz właśnie na jakieś tam zadania, czy to w pracy, czy w domu. Tak jak tutaj już ten przykład był tak, że kiedyś kobieta musiała iść do rzeki, tam 3 godziny moczyć ciucha i wracała do domu, tak? I cały dzień jej zajmowało. Dzisiaj wkładamy rzeczy do pralki, jeden przycisk, mamy wyprane, wysuszone i nie musimy się jeszcze tym w ogóle zajmować, tylko sobie już idziemy i robimy. I tutaj mi właśnie też takie coś przyszło, że te najcięższe, tak jak tu mówisz, prace odciążą nas tak naprawdę, oddadzą nam ten czas, który będziemy mogli spożytkować na to, co będziemy już sami chcieli, a nie na to, co nam ktoś nakaże, tak?
Mhm.
System nam nakaże.
Mhm.
Tutaj też fajnym przykładem są te prace online, które weszły. Tak naprawdę